W tym nagraniu pokażę Wam, jak wygląda proces instalacji oraz konfiguracji Ledgera. Na początku pobieramy na nasz komputer aplikację o nazwie Ledger Live. W tym celu wybieramy stronę producenta, czyli ledger kropka com. Następnie klikamy na przycisk Download the App i wybieramy nasz system operacyjny. W moim przypadku jest to Windows. A następnie otwieramy go i instalujemy. Uruchamiamy Ledger Live i klikamy na Zakończ. W nowym oknie wybieramy Get Start, jeśli posiadamy już Ledgera. Jeśli nie, to polecam go kupić bezpośrednio ze strony producenta, aby mieć pewność, że nasz Ledger jest nowy, oryginalny i niezhakowany. Ja posiadam Ledgera Nano S, ale z tego co wiem, to został on już wycofany ze sprzedaży, a następnie zastąpiony przez Ledger Nano S Plus, który oferuje większą pamięć na aplikację. Najdroższą opcją jest Ledger Nano X, który ma największą ilość miejsca na aplikację, a dodatkowo jest wyposażony w Bluetooth i baterię, więc nie będzie potrzeby podpinania go pod U S B za każdym razem, gdy będziemy chcieli przesłać krypto. Wracamy do konfiguracji urządzenia. Klikam na ikonę Ledgera, którego posiadam. Jeśli jest to pierwsza instalacja, to klikam na Setup a New Nano. Wyklikujemy kolejne pięć zakładek, w których aplikacja informuje nas, że nasze kryptowaluty są przechowywane na blockchainie, natomiast prywatny klucz znajduje się na naszym fizycznym urządzeniu. Generalnie portfele dzielą się na cold wallet, na przykład Ledger, gdzie klucz przechowywany jest offline. Drugim typem jest cold wallet, na przykład MetaMask, który przechowuje Twój klucz prywatny na Twoim komputerze bądź telefonie, przez co narażony jest na kradzież ze strony hakerów. Pamiętajmy, aby nie rozpowszechniać słów kluczy, a sam Ledger przechowywać w bezpiecznym miejscu. Będzie on potrzebny do walidacji transakcji na naszym koncie. Przechodzimy teraz do samego urządzenia. Kabel U S B, który był w zestawie, podłączamy do komputera i do Ledgera. Na bocznej ściance znajdują się dwa przyciski nawigacji. Klikając na raz oba przyciski, dokonujemy akceptacji wyboru. Wybieramy Setup a New Device i klikamy dwa przyciski naraz. Teraz ustawiamy PIN, który powinien posiadać minimum cztery cyfry, maksymalnie osiem.
Używam przycisków nawigacji w celu wyboru cyfry, a następnie ptaszek i naciskam dwa przyciski nawigacyjne, aby potwierdzić wybór. Jeśli chcemy skorygować cyfrę, to wybieram znak krzyżyka i naciskam dwa przyciski nawigacyjne naraz. Wpisuję ponownie PIN. Przewijamy w prawo, naciskając prawy przycisk nawigacyjny i naciskam oba guziki naraz. Teraz pojawią się dwadzieścia cztery słowa klucze, które powinniśmy zapisać na kartce papieru. W celu przejścia do kolejnego słowa klucza klikam w prawo. Wybieramy Confirm Your Recovery Phrase i wprowadzam słowa zgodnie z zapisaną kolejnością na kartce. Po wprowadzeniu słów kluczy w poprawnej kolejności klikamy prawy przycisk nawigacyjny. Urządzenie informuje, aby trzymać wyrazy klucze w bezpiecznym miejscu i nie ujawniać ich niepowołanym osobom, gdyż grozi to utratą zgromadzonych środków. Klikamy dwa przyciski nawigacyjne naraz. Za chwilę nasze urządzenie będzie gotowe do pracy. W aplikacji klikam na Next Step. Potwierdzam, że samodzielnie ustaliłem PIN i będzie on bezpiecznie przechowywany. Klikam na Setup PIN Code. Next Step, a następnie Get Start. W kolejnym oknie potwierdzam, że jestem świadomy utraty krypto, jeśli zgubię słowa klucze i klikam na Recovery Phrase. Next Step, Get Start, OK, I'm done, Get Start. Zamykam okno, Next Step, Check my Nano. Teraz przechodzimy do urządzenia i wpisujemy ustalony PIN. Następnie prawym przyciskiem przechodzę do napisu Press both buttons to enter dashboard i naciskam dwa przyciski naraz. Mój Ledger został odblokowany. Ponownie klikam dwa przyciski naraz. Continue. Continue. Nasza aplikacja została skonfigurowana. W celu zwiększenia bezpieczeństwa ustawimy teraz hasło do aplikacji Ledger. Klikamy na Settings, wybieramy Password Lock i uruchamiamy tę opcję. Wpisujemy hasło i klikamy Save.
Od teraz przed każdym uruchomieniem aplikacji będziemy musieli wprowadzić hasło. Teraz możemy przejść do konfiguracji urządzenia. W celu dodania nowego konta musimy dodać aplikację do naszego urządzenia. Z lewego menu wybieramy My Ledger, podpinamy urządzenie do komputera i wpisujemy PIN. Na samej górze możemy zobaczyć pojemność pamięci. Niestety mój Ledger posiada niewielką pamięć, myślę, że maksymalnie zmieszczą się trzy aplikacje dla poszczególnych kryptowalut. Zdecydowanie większą możliwość oferują pozostałe modele Ledgera. Poniżej znajdziemy katalog aplikacji dla poszczególnych krypto. Zainstalujmy apkę dla Ethereum. Klikam na Install, a następnie Add Account. Klikamy dwa razy przyciski nawigacyjne na Ledgerze. Trwa synchronizacja. Teraz możemy dodać nazwę i klikamy na New Add Account. Konto zostało pomyślnie dodane i klikamy Done. Pokażę Wam, jak zrobić przelew z Binance na portfel Ledger. Logujemy się do giełdy, przechodzimy do portfela i wybieramy przegląd portfela. W nowym oknie wybieramy główne konto. Jako przykład posłuży nam Bitcoin. Na wybranej walucie wybieram z prawej strony wypłata. W kolejnym kroku powinienem podać adres, więc przechodzimy do apki Ledger Live. Klikamy na zakładkę Accounts. Wybieramy Bitcoina. Pamiętajcie, aby wcześniej zainstalować apkę dla danej waluty w zakładce My Ledger. Klikamy na Receive, następnie Continue. W kolejnym kroku musimy podłączyć Ledgera do komputera. Wpisujemy potem PIN i akceptujemy. Następnie na Ledgerze wybieramy Open the App Bitcoin i potwierdzamy poprzez równoczesne naciśnięcie dwóch przycisków nawigacyjnych. Na ekranie komputera pojawia się adres dla Bitcoina. Teraz musimy sprawdzić, czy adres jest taki sam jak na wyświetlaczu Ledgera. W przypadku mojego Ledgera Nano S adres na wyświetlaczu nie mieści się w całości, został on podzielony na trzy partie. Naciskając prawy przycisk nawigacyjny przechodzę do kolejnej części adresu i porównuję z tym, który wyświetla się na ekranie komputera. Jeśli się zgadza, to kopiujemy adres naciskając na kwadracik A następnie na urządzeniu klikamy prawy przycisk nawigacyjny, wybieram Approve i naciskam dwa przyciski nawigacyjne. Wracamy do komputera i przechodzimy do giełdy Binance. Wklejamy adres. Teraz możemy dostosować wielkość okna, tak aby w łatwy sposób móc porównać, czy adres jest taki sam jak na Ledger Live. Klikamy na Re-Verify, aby ponownie zobaczyć adres. Jeśli jest poprawny, to kontynuujemy przelew. Wybieram sieć, w moim przypadku jest to B T C Bitcoin. Możemy zobaczyć, jaki jest orientacyjny czas księgowania oraz opłata. Wpisujemy ilość lub naciskamy Max, aby przelać wszystko z danej waluty. Klikamy Wypłata. Klikając Kontynuuj, potwierdzamy poprawność adresu. Następuje weryfikacja bezpieczeństwa. Klikam Uzyskaj kod, aby otrzymać jednorazowe kody autoryzacji, S M S oraz e-mail. Wasza weryfikacja bezpieczeństwa może wyglądać inaczej. Wszystko zależy od ustawień bezpieczeństwa na giełdzie Binance. Po wpisaniu wszystkich kodów klikamy na Wyślij i czekamy na transfer środków do Ledgera.